Witaj w Five City, na serwerze, który wychodzi naprzeciw oczekiwaniom graczy. Interaktywny świat, dający mnóstwo możliwości reagowania z otoczeniem, pozwala zatracić się w rozgrywce na wiele godzin.
Kurwa, get out.
Tworzenie postaci otwiera przed tobą niespotykane dotąd opcje. Nowe fryzury, dodatki, indywidualne modele to tylko kilka elementów, które ulepszają znaną ci do tej pory rozgrywkę. Swoją przygodę rozpoczniesz od legalnej pracy. Możesz być rolnikiem, rzeźnikiem, hutnikiem, taksówkarzem, kimkolwiek tylko zechcesz. Zadbaliśmy o to, aby pracowało się przyjemnie. Zastosowaliśmy unikalne rozwiązania, które zwiększają prawdopodobieństwo interakcji między graczami. Stawiamy na efekty dźwiękowe, rozbudowane animacje, ruchome przedmioty, na wszystko, co pozwoli graczom lepiej poczuć klimat miasta Los Santos.
Ja wyjść nie mogę. Ja nie mogę wyjść. O. No i B W.
W Five City nielegalne interesy dzieją się poza centrum. Uprawy konopne pochowane w lasach.